Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku programu Sekrety Życia. Dzisiejszy temat to jest regeneracja organów w świetle medycyny energetycznej. Regeneracja organów to temat fascynujący zarówno dla nauki, jak i praktyk holistycznych. Medycyna energetyczna bazująca na pracy z energią ciała oferuje wiele technik wspierających regenerację tkanek i narządów poprzez harmonizację przepływu energii. W tym odcinku dowiesz się, jak to działa, jakie są najpopularniejsze metody oraz jak można je zastosować w codziennym życiu. Medycyna energetyczna opiera się na przekonaniu, że nasze ciało jest otoczone i przenikane przez pola energetyczne. Kiedy energia przepływa swobodnie, organizm regeneruje się i utrzymuje zdrowie. Zakłócenia w tym przepływie mogą prowadzić do chorób lub spowolnienia regeneracji. Kluczowymi elementami są czakry, centra energetyczne wpływające na poszczególne narządy, meridiany, kanały przepływu energii używane w akupunkturze i akupresurze, pola bioenergetyczne, aura, która odzwierciedla stan zdrowia ciała. Jakie są metody regeneracji organów w medycynie energetycznej? Pierwsze to Reiki. Reiki to praktyka polegająca na przekazywaniu uniwersalnej energii przez dłonie terapeuty. Energia ta działa jak katalizator procesów samoleczenia w ciele. Jak to działa? Reguluje przepływ energii w ciele, wspiera regenerację komórek, zmniejsza stres i stan zapalny. Zastosowanie wspomaga regenerację wątroby, serca, jelit i innych organów po operacjach lub chorobach przewlekłych. Regularne sesje pomagają utrzymać równowagę energetyczną i odporność. Druga to jest technika polaryzacji energii. To metoda polegająca na przywracaniu równowagi w polu energetycznym poprzez delikatny dotyk i ćwiczenia oddechowe. Jak to działa?
Harmonizuje przepływ energii w meridianach i czakrach. Stymuluje naturalne mechanizmy naprawcze ciała. Zastosowanie tego pomaga w regeneracji płuc, nerek i układu nerwowego. Łagodzi objawy chorób autoimmunologicznych. Następnie to są wizualizacje regeneracyjne. Wizualizacje polegają na wyobrażaniu sobie procesu zdrowienia lub regeneracji narządu. To technika stosowana w terapii medytacyjnej. Jak to działa? Aktywuje układ nerwowy i pobudza mózg do uwalniania hormonów wspierających regenerację. Skupia uwagę na procesie zdrowienia, co zwiększa szanse na poprawę. Teraz ćwiczenie. Zamknij oczy i wyobraź sobie swój organ jako zdrowy i pełen światła. Wizualizuj komórki, które regenerują się jak młode pąki na drzewie. Powtarzaj. Moje ciało wie, jak się leczyć. Jestem zdrowy i pełen energii. Ta metoda jest idealna do regeneracji wątroby, żołądka czy serca. Kolejne to jest terapia dźwiękiem. Polega na stosowaniu dźwięków takich jak wibracje mis tybetańskich, gongów czy określonych częstotliwości, na przykład pięćset dwadzieścia osiem herców, częstotliwość regeneracji. Jak działa? Wibracje dźwiękowe harmonizują komórki i wspierają ich odnowę. Usuwają blokady energetyczne w meridianach i czakrach. Teraz zastosowanie. Wspomaga regenerację serca, układu nerwowego oraz skóry. Pomaga w redukcji bólu i stanów zapalnych. Kolejna metoda to akupresura i refleksologia. To techniki nacisku na określone punkty na ciele, które są połączone z różnymi organami. Jak to działa? Usprawnia przepływ energii w meridianach, poprawia krążenie i stymuluje procesy regeneracyjne w ciele. No i zastosowanie w leczeniu układu pokarmowego, wątroby i trzustki, łagodzenie migren i regeneracja oczu.
Jak stosować medycynę energetyczną w codziennym życiu? Po pierwsze, codzienne medytacje. Przeznacz dziesięć do piętnastu minut dziennie na medytację, wizualizując zdrowie i harmonię w swoim ciele. Drugie to oczyszczanie energetyczne. Stosuj techniki oczyszczania, na przykład kąpiele solne, okadzanie białą szałwią lub palo santo. Regularnie oczyszczaj swoje pole energetyczne, wizualizując białe światło przepływające przez ciało. Kolejny to jest balans czakr. Pracuj z kamieniami energetycznymi, na przykład ametystem dla regeneracji mózgu, czy awenturynem dla serca. Kolejne to jest zdrowa dieta energetyczna. Spożywaj świeże produkty bogate w energię życiową, na przykład surowe owoce, warzywa i kiełki. Kolejny to jest ruch i oddychanie. Regularne ćwiczenia, takie jak joga, tai chi, chi, gong, wspierają przepływ energii w ciele, co sprzyja regeneracji. Medycyna energetyczna może być skutecznym wsparciem w leczeniu schorzeń przewlekłych, na przykład marskość wątroby, niewydolność nerek, rekonwalescencji po operacjach, stanów zapalnych i bólowych, wspomagania regeneracji po terapii nowotworowej. I podsumowując, medycyna energetyczna łączy starożytne techniki z nowoczesnym podejściem do zdrowia. Dzięki pracy z energią ciała możesz wspierać regenerację narządów i harmonizować swoje życie na wielu poziomach. Kluczem jest regularność i świadome podejście do praktyk. Także to już na dzisiaj wszystko w tym temacie. Sądzę, że się chyba podobał temat. Jest bardzo dużo rzeczy do wykorzystania w życiu codziennym, do czego zachęcam, żeby regenerować wszystkie swoje narządy i żyć długo, długo szczęśliwie, bez uciążliwych chorób.
Jak się podobało, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Mówiła Ewelina Benberger i zapraszam za dwa dni na kolejny odcinek Sekretów Życia i oczywiście piszcie do mnie, piszcie jak najwięcej komentarzy, co byście chcieli jeszcze usłyszeć na jaki temat. Dziękuję za uwagę i miłego popołudnia. Do widzenia.